Kontynuujemy Dead Days Gone. Ostatnio jesteśmy w nowej lokalizacji, w nowym obozie. Musimy pogadać z kimś tutaj, więc udajmy się jak najszybciej tu jakąś rolę. Sorry ludzie, poniszczę wam. O, jest scenka.
Mówię ci. Gdzie nie spojrzysz, tam jedno wielkie pole lawy. Dobre kilka metrów litej skały. Trzeba by ciężkiego sprzętu.
Cholera jasna, nie musisz mnie pouczać. Kumam.
Wątpię. Ale ludzie są głodni. Nawet gdyby mieli siłę, zrobienie tego kilofami zabrałoby im miesiące.
Chuj mnie to obchodzi!
O, babka groźna. Babka!
Wszyscy jesteśmy głodni. Ale tę robotę trzeba odwalić, nawet jeśli zajmie to cały rok. I tak nie mamy niczego lepszego do roboty.
Czekaj. Nie skończyłem.
To się streszczaj, dobra, Al, mam co robić.
Wieczyści. Dziś rano jeden z moich ludzi widział grupę przechodzącą przez przełęcz.
O kurde.
Nikt ich nie zatrzymał?
Co ty kur... Dobrze wiesz, że brakuje nam ludzi.
Czy, czy, czy szli na północ? Al, czy oni idą do nas? Tak czy nie?
Nie. Ja nie wiem.
<laughs> Jak, jaka poza.
Może jego spytaj.
Co wy tam kurwa kombinujecie, ha?
Al!
Co się tutaj dzieje, ha?
Cholera, Alkai. On nie musi nic wiedzieć, to twoje kurwa zadanie.
Nie mogę być w dwóch miejscach na raz. Chcesz, żebym tutaj nadzorował? Czy mam ścigać wieczystych? Po całym syfie.
Zobacz, ile zostało amunicji w magazynie. Wheeler popilnuje wykopalisk.
Okej.
A ty co się gapisz?
Nie wiem, czekam aż się kurwa ogarniecie.
Dość!
Jakieś spięcie tu jest.
Wytropiłeś Leona?
Nie żyje.
Dobrze, że przynajmniej ty wiesz, jak ogarnąć sprawę. Chodź ze mną.
Babcia szczęśliwa. O kurde, jedziemy.
Kiedy ostatnio kogoś znalazłeś i tu sprowadziłeś?
Nie chciałabyś, żebym ci sprowadził ludzi, którzy mieszkają w syfie.
Ona prowadzi taką babcinym samochodem.
Zmarły kolejne dwie osoby.
Takim tuk-tukiem.
To nie moja sprawa.
Ale naszego żarcia to byś chciał, czyli twoja sprawa.
Mówiłem już, możemy dla ciebie kursować, ale nie dołączymy do was.
Przypomnij mi, bo pamięć już nie ta.
O.
Dlaczego?
Bo to strata czasu, tak.
<laughs> Ale z ciebie optymista. Gdzie Boozer?
Wspominał coś, że chciałby pojechać do obozu Copelanda, wymienić się za ryby.
Mam nadzieję, że się z nim nie dogadaliście.
Hmm.
Macie obóz niedaleko?
Nieważne, gdzie mamy obóz. Słuchaj, nie jestem niańką Boozera. Chodzi tam, gdzie mu się podoba.
Bo świrusy to odkopią, ale...
Jezu, to gówno płonie cały czas.
Mamy tu mnóstwo ciał świrusów, bo tacy jak ty robią, co do nich należy, więc tak, płonie cały czas.
Podlejcie trochę benzyną. Szybciej się pali, mniej dymi.
Myślisz, że z kranu nam płynie? Jak jej zabraknie, to co będziesz lał do tej swojej maszyny?
Hmm.
Szczyny i pot? A co się tutaj dzieje do cholery?
Dokładnie.
Coś się nie zgadza. Zniknęło trochę jedzenia i amunicji.
O kurde.
Jezu, kto był w nocy na warcie?
Wheeler.
Dziś ma być dwa razy dłużej. Zaczyna mnie to wkurwiać.
Zrobi się.
Problemy w raju?
Jak już mówiłam, obóz jest jak więzienie. Banda cholernych leni, kłamców, złodziei, gwałcicieli, morderców. A wiesz dlaczego?
Nie mam pojęcia.
Bo tacy właśnie jesteśmy. To świrusowo. Przeżyli tylko ci, którzy są bardziej popierdoleni niż świrusy. A cała reszta ma nadzieję, że ich nakarmię i obronię, żeby mogli sobie w ciepełku siedzieć na dupie i oglądać transmisję z końca świata.
<laughs>
Ty, rusz dupę i wracaj do roboty, albo zawołam Cyrusa. Leniwe skurwysyny. W wolnym czasie mogą się opierdalać ile chcą. Za dnia mają pracować. Obozem zarządza się tak samo jak więzieniem.
Kiedyś chyba o tym mówiłaś, że pracowałaś jako naczelniczka czy coś takiego?
A gdzie tam naczelniczka? Byłam strażniczką w zakładzie dla kobiet. Wyglądasz mi na gościa, co spędził trochę czasu w pierdlu. Siedziałeś kiedyś w więzieniu stanowym Klamath obok Chemould?
Okej.
Różne rzeczy robiłem, ale w pierdlu akurat nie wylądowałem.
Mam dla ciebie robotę. Larsen był wczoraj na objeździe.
No.
Mówił, że w Marion Forks kogoś widział. Chyba młodą kobietę. Ale zobaczył ją tylko przelotnie. Zatrzymał się, ale nie mógł jej już znaleźć.
Na pewno?
On to robi tak długo jak ty. Potrafi odróżnić człowieka od świrusa. Ale ty masz do tego dryg. Pojedź tam, zanim świrusy ją dopadną.
Zobaczę, co da się zrobić, ale najpierw chcę dostać kredyty, wiesz, za Leona.
Sprowadź mi tu więcej żywych ludzi, ja dam ci wszystkie kredyty tego świata.
Okej. A co to są za kredyty? Okej.
Muszę znaleźć Wheelera.
A tutaj będziemy mogli na przykład
Ktoś tu spędzi noc w szopie.
Potrzebujesz czegoś?
naprawić.
Tylko się rozglądam.
Jas-, jasne.
Napraw za trzydzieści.
Ach, pozwól, że rzucę okiem.
I zatankować możemy.
Motocykl to straszny żarłok. Na razie.
Dzięki, gościu.
Jasne, na razie.
Aha, i, i tak mamy podejść tutaj. Bo myślałem, że już będziemy mogli wyjechać stąd, a tutaj mamy coś do zrobienia jeszcze.
Alkaj.
Czego, włóczęgo?
O co ci chodzi?
Bo jeden z moich uciekł od wieczystych przy żelaznym stoku. Torturowali go, jak wszystkich. Ale tym razem spytali gościa, czy zna może dwóch motocyklistów. Pytali, czy ktoś ich widział lub słyszał.
Sporo tu motocykli. Co to... Co to ma wspólnego ze mną?
No.
Mówili o mongrelsach. Ilu włóczęgów jeździ w swoich barwach?
Czyli?
Jakby to miało znaczenie. Ale w sumie zapłacą za ciebie. Jak to jest być po drugiej stronie?
Ale pokaż po prostu, co masz, bo nie chcę tracić czasu na twoje pierdolenie.
Co on sprzedaje?
Jak sobie chcesz.
Okej. Broń, zaopatrzenie, szafka, broń. I tu mam rozumieć, że mogę to kupić. O kurde, dwa tysiące, trzy. Panie, tyle to my pieniędzy nie mamy. To jest druga klasa. Karabin dwadzieścia bardzo. Mhm. Tu pistolet. Aha, możemy kupić taki. Tutaj już droższe Uzi. I snajperka i um, krowa. Nie no, wątpię, czy my coś kupimy. Amunicja, ulepszenia jakieś. <clears throat> Apteczka i granat odłamkowy. Ale... Aha, poziom zaufania musimy mieć większy.
Dick, ciągle tu jesteś?
Okej. Dobra, i nic nie kupuję.
Jasne, już wszystko rozumiem.
Dobra, mam wrócić do motocykla, motocykla swojego.
Nie znoszę rąbać drewna. Ty to lubisz?
E, raczej nie.
A teraz muszę tylko rozkminić, komu to oddać.
Pójdziemy o motocykl chyba. To będzie.
Nie ruszymy na północ, póki nie naprawię maszyny. A więc Copeland.
Lepsza maszyna, myślę, niż broń. Z broni i tak nie korzystamy aż tak. Aha, malowanie jakieś specjalne, ale... Dobra, czyli mamy dostarczyć leki Copelandowi, czyli mamy do miasta ruszyć. Czyli i tak się tu zatrzymamy, zatankujemy. Będzie git. Będzie git. Dobra. Dobra. Bo mamy sto procent, wsiadamy. Tylko tak. Aha, tędy mi każe wyjechać. Czy my... Kurde, te rzęchy ich. Gościu, uważaj, bo jadę.
Hej, czego potrzebujesz?
Niczego. Wyjeżdżam. Otwórzcie drzwi.
Poczekaj chwilę. Otworzę to.
O. Dzięki. Jedziemy teraz do następnego obozu. Oddamy im leki jemu. Coraz lepiej mi się jeździ. Aż na razie zombiaków nie ma. Tutaj jeden potrącony. Ale już widać ich na horyzoncie. A, już gonią. Dobra, chyba sobie odpuściły. Wow. Muszę tędy jechać. Jakie zawiasy tutaj są.
Tucker do Saint Johna?
Dobra.
Jesteś tam może? Gadałam niedawno z Alkajem i paroma ludźmi.
Wow.
Wiemy, jak dużo zrobiłeś dla naszego obozu.
O ja, biegną do mnie.
Dlatego chciałam ci podziękować. Saint John, Tucker do Saint Johna. Mamy dla ciebie robotę.
Cześć, Tucker. Okej, zajrzę jak będę mógł. Bez odbioru.
Jeden zombiak.
Nie właź mi w drogę! Trofeum.
Deacon Saint John, Tucker z tej strony. Jakoś ostatnio nie widziałam ślicznej buźki Boozera. Jesteś pewien, że nic mu nie jest?
Tu, Deacon. Boozer ma się dobrze. Mówiłem, jest trochę zajęty.
No tak, pewnie pracuje dla tego sukinsyna Marka Copelanda. Mam wrażenie, że mnie nie lubi. W sensie Boozer.
Nie jestem jego niańką. Deacon, bez odbioru. Bandyci. Cholera. Powinien był na nich uważać.
Bandyci. Dokładnie.
Kurwa! Muszę
Wow, strzelają!
Ognia! Ognia!
Ucisz się!
Amunicja.
Źle. Gościu.
Przyda się.
Aj, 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 aj. Nie wiem, czy zdołam naprawić. Nie mogę wytworzyć. Ale mają. Tylko nie piszcz.
Złom, spoko.
Ładnie. Złom się przyda. Dobra, benzyna. Ale jak ją zatankować na przykład? Ale tutaj zawsze jest. Nie wiem jak, jak zawsze zatankować, ale
Benzyna.
przyda nam się. Chyba muszę podnieść. Dobra. Teraz tankujemy.
O, no to jazda. Świetnie.
Świetnie. Jedziemy dalej.
Tu ostatnio sobie wyczyściliśmy ten przejazd. A tędy musimy. Wow, ominąłem go jakimś cudem. Wow. A tędy jechaliśmy ostatnio. Czekaj. Jezu. Tędy jakoś. I tędy teraz? Ale już się ciemno zrobiło. Niedobrze. Pełno ich tu jest nocą. Gdzie my mamy jechać? Tędy. Dobra, jesteśmy.
To Dick.
Otwieraj.
Puść go. Nie sądziłem, że tak często będziesz tu bywać.
Potrzebujesz czegoś?
Masz coś do powiedzenia w tej kwestii?
Dobra.
Hej, Cope.
Mamy leki.
Myślę, że Leon miał ci przynieść to.
Dick. <laughs> To była dobra decyzja. Bardzo dobra. Idź do Maniego. Może on pomoże ci z motocyklem. Potrzebujesz
No i wykonane.
czegoś, stary?
Manny, co tam słychać?
Mamy iść do niego.
Mam trochę towaru na stanie.
Serio? Chcą kasiorkę? Chcę kasę najwidoczniej.
To niedobrze, że chcą kasiorkę.
Halo, Dick.
Hmm. Tu można coś za darmo chyba wyposażyć. Sobie zobaczmy. Jestem, jestem. Taki zielony. Albo taki, o. Fajne. Dobra, napraw.
Chyba mogę ci go naprawić. No, zawsze potrzeba paliwa. Życie włóczęgi.
Dobra, ale co teraz? Aha, tutaj jest, że możemy znowu porozmawiać z Takiem. Czyli byśmy musieli się wrócić?
Wracam do pracy. Ej, ostatnio częściej tu bywasz.
Manny.
Potrzebujesz czegoś?
Nie.
Dobra.
Cześć, Dick.
Manny, wciąż jestem na ciebie cięty.
Czyli tylko możemy kupić lepszy silnik, wydech, sakwy. Co to jest? Aha, na drugi poziom niestety. Bak. Pojem... Aha, pojemność baku nam się powiększa. Rama. Wytrzymałość tutaj. Nitro. To nie możemy kupić po drugi poziom. Opony. Przyczepność, wytrzymałość. Ale ja bym ten bak chyba kupił. Lepszy. Bo silnik co nam daje? Maksymalną prędkość, wytrzymałość lepszą. A z, o, zmniejszona hałas i tak dalej. A sakwy nie kupimy. Więc myślę o baku.
E, to jak, będziesz coś kupować?
Tak, bak chcę kupić. I myślę o wydechu jeszcze, żeby kupić.
Dobry wybór, kolego, dobry wybór.
Dobra.
Wiesz, gdzie mnie szukać w razie czego.
Aha.
W razie czego tu będę.
No, na razie.
Dobra. Dobra. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze. Na razie, cześć.